Herring w nowym kolorze, a płoteczka naprawdę działa. Cześć, witajcie. Wielu z Was, miłośników marki Savage, pewnie już wie, ale jest wiele osób, do których jeszcze ta informacja nie dotarła. Od tego roku na rynku pojawiły się całkowicie nowe gumy cztery D Herring Shad. Część z nich znacie z poprzednich wersji kolorystycznych, natomiast po liftingu wyglądają o wiele lepiej. Ale co najważniejsze, pojawiły się nowe rozmiary dziewięć, jedenaście i trzynaście centymetrów do tych, które już funkcjonowały szesnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia pięć. W stałej ofercie będzie sześć kolorów, natomiast jeszcze tej jesieni pojawią się dwa dodatkowe kolory w serii limitowanej. Zander, piękna imitacja sandacza, i Golden Ambulance, czyli coś dla miłośników jaskrawych kolorów. Sporo pytań dostajemy na temat zbrojenia takich przynęt, w jaki sposób, jakiego użyć systemiku, ale najczęściej zadawane pytanie jest takie, jaka konkretna gramatura główki jigowej do jakiegoś danego rozmiaru. I tutaj parę słów wyjaśnienia, nie tylko jeśli chodzi o gumę cztery D Herring Shad, ale jeśli chodzi o każdą, jakąkolwiek inną przynętę gumową. Nie ma jednej właściwej gramatury, którą moglibyśmy zastosować. Dlatego nie podamy Wam, że do gumy przykładowo dziewiętnaście centymetrów najbardziej skuteczna będzie główka piętnastogramowa. To zależy od bardzo wielu czynników, od głębokości łowiska, na którym łowicie, od pory roku, od uciągu nurtu, jeśli łowicie w rzece, czy nawet od intensywności żerowania drapieżników. Dlatego nie podamy nigdy jednej konkretnej gramatury do konkretnego rozmiaru. Liczymy na Waszą inwencję twórczą i w zasadzie tylko ona ogranicza możliwości zbrojenia przynęty cztery D Herring Shad. Kilka najbardziej typowych sposobów zbrojenia gum cztery D Herring Shad, począwszy od klasycznej główki jigowej z pojedynczym hakiem, nadaje się do rozmiarów nawet do szesnastu centymetrów, od tych najmniejszych. I proszę mi wierzyć, guma jest tak zasysana przez szczupaki, że czasem ten pojedynczy hak zupełnie w zupełności wystarcza. Oczywiście jeśli mamy zamiar łowić gumą dwudziestopięciocentymetrową na pojedynczym haku, na główce jigowej z pojedynczym hakiem, niemal koniecznym jest użycie stingera, czyli dodatkowego zabezpieczenia, które montujemy. Zwiększa się skuteczność zacięć, a całkowicie nie wpływa to negatywnie na pracę przynęty.
Fajny system line through, który też nadaje się do zbrojenia gum szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć centymetrów. Mamy to w ofercie. Długi wkręt, koralik zabezpieczający na solidnym stalowym drucie, dwie kotwice zapinane na szpilkach, rozmieszczone idealnie. Takim zestawem możemy łowić na bardzo płytkich łowiskach, a po dociążeniu zejdzie na dowolną głębokość. Także klasyczna główka jigowa wkręcana z bardzo długim wkrętem. O główkach powiem szerzej w następnym materiale. Wkręcamy symetrycznie gumkę. Na dolnym uszku montujemy na kółeczku łącznikowym Stinger. Możemy go montować od dołu albo kółeczko łącznikowe zawiesić do góry. Jeśli na dnie zalegają zaczepy i boimy się, że, że przynęta tam ugrzęźnie. Wtedy kotwicę wbijamy w grzbiet, oczywiście po przezbrojeniu, i taką przynętą możemy dosłownie szurać po dnie, wygrzebując te najbardziej ospałe drapieżniki. Tak jak powiedziałem, o główkach jigowych powiem szerzej w kolejnym materiale. Natomiast tutaj kolejna z naszych nowości. Ciekawe rozwiązanie. Główkę jigową przebijamy od spodu. Na górnym oczku, które wystaje, montujemy na kółeczku łącznikowym Stinger. Szpilka do przytrzymania całego zestawu. Co to daje? Guma przede wszystkim inaczej pracuje, inaczej opada, inaczej zachowuje się w wodzie. Te kilka najbardziej popularnych, popularnych sposobów zbrojenia przynęt naprawdę nie wyczerpuje ich możliwości. Tylko od Waszej inwencji twórczej i wyobraźni będzie zależało, w jaki sposób gumę cztery D Herring Shad uzbroicie i gwarantuję, że w zasadzie nie ma możliwości, żeby zgasić jej pracę. Jeśli nie wbijemy sztywno haka w ten ostatni kilkucentymetrowy kawał, którym wielka płetwa ogonowa napędza całą przynętę, to możemy zbroić to naprawdę na dowolny sposób. Nie istnieją żadne ograniczenia co do możliwości poławiania konkretnego gatunku ryb, czy nawet sposobu prowadzenia. Od jednostajnego, wolnego prowadzenia po agresywny opad, czy jakieś lusterkowanie w tonie, jeśli uzbroimy to bardzo drobno, poprzez trolling, na przykład tymi największymi rozmiarami. Możemy używać ich w zasadzie na każdym łowisku, nastawiając się na każdy gatunek ryby drapieżnej, o każdej porze roku. Nawet największym dwudziestopięciocentymetrowym heringiem, który waży niespełna sto gramów, poradzimy sobie łowiąc z ręki, ale dopalając go odpowiednio możemy sprowadzić na naprawdę sporą głębokość i łowić nim w trollingu. Małe heringi przydadzą się przy połowie okoni bądź sandaczy, albo szczupaków, które sezonowo przestawiają się na bardzo drobną rybkę. Te średnie rozmiary sprawdzają się przy połowie sandaczy, także szczupaków i sporych okoni, ale coraz częściej meldujecie o łowionych boleniach, także sumach, więc naprawdę jest to bardzo uniwersalna guma, która dostosuje się do każdych warunków. Możliwości zbrojenia jest bardzo wiele, tak samo możliwości prowadzenia i wszystko to sprawia, że każdy rasowy spinningista powinien tę gumę mieć w swoim pudełku.